Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na konferencji Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, dziś Gazeta Wyborcza publikuje kolejne informacje na temat dziwnych związków pracowników Ministerstwa Obrony Narodowej, pracowników Antoniego Macierewicza z osobami, które mają kontakty z Rosją, putinowską Rosją. Dziś sprawa dotyczy pana ministra Kownackiego i jego kontaktów z panem Piskorskim, z organizacjami, które założył pan Piskorski, który, jak wiemy, przecież pozostaje w więzieniu pod zarzutem szpiegostwa na rzecz Rosji. To kolejne informacje na temat dziwnych powiązań Antoniego Macierewicza i jego najbliższych współpracowników. Nie tak dawno ukazała się książka pana redaktora Piątka, gdzie te dziwne powiązania, zarówno ze stroną rosyjską, powiązania z osobami, które pracują dla rosyjskiego wywiadu, zostały bardzo dobrze udokumentowane. Dziwne jest milczenie pani premier Szydło. Pani premier Szydło zachowuje się tak, jakby tych tematów w ogóle nie było, a przecież te tematy ewidentnie zagrażają bezpieczeństwu państwa. Najwyższy czas, aby pani premier Szydło zapytała swojego ministra obrony narodowej, dla kogo pan minister tak naprawdę pracuje. W czyim rządzie, czy interesach czyjego rządu tak naprawdę pracuje pan minister Macierewicz. Te fakty, które są ujawniane przez Gazetę Wyborczą w książce pana redaktora Piątka, są szokujące. I ta bierność polskich służb specjalnych, bierność rządu pani premier Szydło jest bardzo, bardzo znamienna. Milczenie w tego typu sprawach zawsze oznacza to, że ten, kto powinien zabrać głos w tej sprawie, ma bardzo wiele do ukrycia. My tej sprawy nie pozwolimy zamieść pod dywan. Ta sprawa naraża bezpieczeństwo Polski, naraża bezpieczeństwo Polaków. O tej sprawie piszą już media zachodnie. To stawia pod dużym znakiem zapytania naszą wiarygodność jako dużego państwa w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Będziemy żądali od pani premier Szydło informacji na posiedzeniu Sejmu, informacji na temat tych wszystkich wątków, które pojawiły się w opinii publicznej w ostatnich dniach. Będziemy żądali informacji na temat powiązań pana Macierewicza i osób związanych z panem Macierewiczem, na temat powiązań tych osób ze służbami obcych państw, obcych mocarstw. Polacy mają prawo wiedzieć, czy minister obrony narodowej otacza się osobami, które mają bardzo dziwne kontakty. Zadziwiające jest to przywiązanie pana Macierewicza do osób, które zafascynowane są putinowską Rosją. Może do tej pory zadawaliśmy sobie pytanie, czy to niszczenie polskiej armii to jest tylko nieudolność Antoniego Macierewicza, ale może to niszczenie polskiej armii, niszczenie polskiej obronności ma głębsze podstawy. To są pytania, na które odpowiedzieć powinna pani premier Beata Szydło. Milczy w tej sprawie, więc my będziemy pytać. Raz jeszcze podkreślam, złożymy Prośbę, żądanie o informację prezesa Rady Ministrów na temat dziwnych powiązań Antoniego Macierewicza i osób związanych z Antonim Macierewiczem.
Bardzo prosimy o pytania, jeśli takowe są.
Kiedy ten wniosek będzie? To ma być na tym jutrzejszym posiedzeniu?
Nie, no, na jutrzejszym posiedzeniu na pewno nam się nie uda, natomiast w ciągu najbliższych dni na bazie tych informacji, które się pojawiły, taki wniosek złożymy. Opinia publiczna ma prawo wiedzieć o powiązaniach ministra obrony narodowej. To jest człowiek, który odpowiada za nasze bezpieczeństwo. Książka redaktora Piątka została przemilczana przez rządzących i to milczenie jest bardzo, bardzo znamienne. A przecież powiązania osób takich jak pan chociażby pan Rękas, pan Luśnia, muszą być wyjaśnione. To chodzi naprawdę o nasze bezpieczeństwo. Czas pani premier Szydło nie zachowywać się jak struś, wyciągnąć głowę z piasku i odpowiedzieć na te pytania, na te zarzuty, które są formułowane. To jest kwestia wiarygodności polskiego rządu także na arenie międzynarodowej. To jest kwestia wiarygodności w ramach Traktatu Północnoatlantyckiego. O dziwnych powiązaniach współpracowników Antoniego Macierewicza piszą już media międzynarodowe. Sprawa jest bardzo poważna.
W normalnej sytuacji tego rodzaju zarzuty byłyby wyjaśnione przez służby, które zajmują się kontrwywiadem. Powiązania pomiędzy wysoko postawionymi politykami a agentami służb specjalnych są pod ich nadzorem. Tutaj problem polega na tym, że te służby podlegają ministrowi obrony narodowej Antoniemu Macierewiczowi i wiceministrowi oskarżanemu przez światowe media o kontakty z rosyjskimi agentami. W związku z tym niezbędna jest wypowiedź premier polskiego rządu, pani premier Szydło, informacja udzielona opinii publicznej na temat natury tych powiązań i reakcji premiera rządu na informacje o powiązania ministrów jej rządu z agentami. To musi zostać wyjaśnione. Sprawa jest zbyt poważna, by pozostawić ją jedynie śledztwu dziennikarskiemu. Powinna być wyjaśniona przez premiera rządu.
Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie sytuację, że w jednym z dużych krajów zachodnich padają sugestie, że minister obrony narodowej może być powiązany z osobami, które mają kontakty z rosyjskimi służbami. To by była sprawa, która pewnie przykuwałaby zainteresowanie opinii publicznej, ale pewnie powoływana byłaby komisja śledcza w tej sprawie. W Polsce premier polskiego rządu udaje, że tematu nie ma i to milczenie jest najbardziej znamienne w tej sprawie.